Witajcie kochani, zapraszam Was na przegląd do sklepu Pepco i dzisiaj zrobimy sobie przegląd ubrań i na początek mam dla Was dwa nowe t-shirty z tej serii po dwanaście złotych. Pierwszy jest w kolorze czarnym, do tego mamy tutaj taki biały wiosenny nadruk, ale mi bardziej podoba się drugi, który jest w kolorze szarym i do tego ma taki bardzo ładny nadruk ćmy. Oba te t-shirty oczywiście kosztują dwanaście złotych, a największy rozmiar mamy dostępny podwójną X L-kę. Kochani, w dzisiejszym odcinku będę miała dla Was cudną niebieską koszulę. Pojawiły się też kolejne tuniki i jedna będzie miała ciekawą ozdobę. Mam też dla Was kolejne swetry, z czego jeden będzie rozpinany, a drugi w kolorze różowym. A oprócz tego mam jeszcze pikowaną kamizelkę, jeansową spódniczkę i nową torebkę. Więc zostańcie ze mną do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki i zaczynamy sobie od kolejnej bluzeczki z krótkim rękawem. Tym razem jest takie delikatne paseczki i jeszcze na przodzie mamy takie trzy guziczki. Bardzo ładnie to wygląda, kosztuje ona dwadzieścia pięć złotych, a największy rozmiar mamy tutaj podwójną X L-kę. A obok mamy jeszcze jeden t-shirt, tym razem jest z kolekcji walentynkowej, ponieważ mamy tutaj napisy love, które tworzą serduszko. No powiem Wam, że bardzo ładny nadruk. Ona również kosztuje dwanaście złotych i też największy rozmiar mamy tutaj podwójną X L-kę. A tutaj mamy pierwszy nowy sweterek i tym razem jest on czarny w takie białe paseczki, kosztuje trzydzieści pięć złotych. Największy rozmiar mamy tutaj podwójną X L-kę i jest wykonany z tej delikatnej bawełny. Do tego on ma takie dłuższe rękawy i jest bardzo podobnie wykonany jak te jednokolorowe sweterki, które mamy dostępne w Pepco. Zresztą z tej serii pokażę Wam dzisiaj jeszcze jeden kolor. A teraz, kochani, hit odcinka. W Pepco pojawiła się koszula w chabrowym kolorze. Na żywo ten kolor jest jeszcze ładniejszy, ponieważ jest troszeczkę ciemniejszy. Do tego ma bardzo fajne rękawy, ponieważ mamy tutaj taką szlufkę i możemy sobie zrobić rękaw trzy czwarte. Fajny ma też materiał, ponieważ mamy tutaj sto procent wiskozy, jest bardzo miła w dotyku. Z przodu mamy dwie kieszonki i podoba mi się też to, że ona ma tutaj taki głęboki dekolt. Kosztuje ona czterdzieści złotych i ja akurat trzymam największy rozmiar, czyli czterdzieści sześć. No i tak dla porównania Wam ją jeszcze pokażę w mniejszym rozmiarze, to jest akurat trzydzieści sześć. A teraz kolejny sweterek w paseczki i tym razem kolory mamy na odwrót, ponieważ sweterek jest biały, a paseczki czarne. Do tego na końcach mamy taką niebieską ozdobę. Kosztuje on trzydzieści pięć złotych, a największy rozmiar mamy tutaj podwójną X L-kę.
A z tyłu już myślałam, że pojawiły się nowe dżinsy, a jest to spódnica. No popatrzcie, jak fajnie wygląda. Przód i tył to są dokładnie dżinsowe spodnie. Trochę ona wygląda, jakby była właśnie z przerobionych spodni. Kosztuje czterdzieści pięć złotych. Największy rozmiar mamy tutaj podwójną X L-kę. Fajny kolor, bo jest to taki klasyczny, ciemny jeans i do tego rozcięcie mamy z przodu, nie z tyłu. Ostatnio jest to bardzo modne. A teraz mam dla Was nową tunikę, która jest wykonana z takiego delikatnego materiału. Jak widzicie, jest prześwitujący, ponieważ ten, e, wieszak jest cały widoczny. Do tego mamy tutaj rękaw trzy czwarte. Do tego ma fajny krój, bo jest taka przewiewna i popatrzcie, jaka ona jest szeroka, a ja Wam pokazuję L-kę, a największy rozmiar mamy dostępną nawet podwójną X L-kę. Kosztuje ona trzydzieści pięć złotych i tą samą tunikę mamy też dostępną w kolorze niebieskim. Dawno nie mieliśmy nowej torebki i pojawiła się taka nie za duża, wykonana z takiej ekoskóry. Duży plus, że mamy tutaj zamknięcie na zamek i jeszcze taką dodatkową szlufkę. Kosztuje ona czterdzieści złotych. Kochani, na naszych kolorowych sweterkach pojawił się kolejny odcień i tym razem mamy różowy. Tak jak reszta, on również jest wykonany z tej delikatnej bawełny, ona jest bardzo miła w dotyku. Do tego ma taki szpiczasty dekolt i troszeczkę za długie rękawy, ale jak mnie oglądacie, to wiecie, że ja bardzo lubię takie swetry. Kosztuje on trzydzieści pięć złotych i największy rozmiar również mamy tutaj podwójną X L-kę. I w tym sweterku przód jest troszeczkę krótszy niż tył. Rok temu z tej serii mieliśmy naprawdę dużo kolorów do wyboru, ale nie pamiętam, żeby był różowy. Kochani, kolejny hit dzisiejszego odcinka i jest to tunika. Niby taka zwykła, prosta, mamy tutaj rękaw trzy czwarte, ale popatrzcie, na jednym ramieniu mamy tutaj takie ozdobne guziczki. I zazwyczaj w takich bluzeczkach takie ozdoby mamy po dwóch stronach, a tutaj mamy tylko po jednej i powiem Wam, że bardzo mi się to podoba. Kosztuje ona dwadzieścia pięć złotych, największy rozmiar mamy tutaj podwójną X L-kę, ale jak widzicie, ten krój też jest taki przewiewny, jest dosyć szeroka, więc jak będziecie sobie ją mierzyć, to tak na wszelki wypadek weźcie sobie jeszcze rozmiar mniejszą.
Teraz mam dla Was czarne kamizelki, które są pikowane, mają kaptur, więc duży plus. Do tego mamy z przodu dwie kieszonki i jak widzicie, one są bardzo długie. Zazwyczaj takie kamizelki mamy tak do pasa, a te są tak długości takiego płaszczyka, więc duży plus. Kosztują one sześćdziesiąt złotych, a największy rozmiar mamy tutaj X L. A obok mamy jeszcze jeden sweterek w paseczki, tym razem jest w kolorze kremowym i jest rozpinany. Kosztuje on pięćdziesiąt złotych, największy rozmiar mamy tutaj L. A teraz mam dla Was kolejną perełkę z kolekcji w lamparcie centki i tym razem jest to bluzka z krótkim rękawem, która na przodzie ma właśnie taki nadruk w lamparcie centki. Fajnie to wygląda, kosztuje ona dwadzieścia pięć złotych, a największy rozmiar mamy tutaj podwójną X L-kę. A teraz kolejna rzecz, która ma na ramionach ozdobne guziczki i tym razem jest to kremowa bluzka z krótkim rękawem, która jest takie delikatne paseczki. Tym razem guziczki mamy złote, kosztuje ona dwadzieścia pięć złotych i największy rozmiar też mamy tutaj podwójną X L-kę. A obok mamy ciekawą bluzę, która jest w kolorze kremowym. Do tego ma takie szerokie rękawy, które mają takie zakładki, przez to są takie bufiaste. No ciekawie to wygląda. Kosztuje ona czterdzieści złotych. Największy rozmiar mamy tutaj podwójną X L-kę, ale popatrzcie na te rękawy, no to jest po prostu hit. Dzięki temu, że one mają te zakładki, to będą się fajnie układały i ta bluza idealnie będzie pasowała do tej kamizelki, którą Wam wcześniej pokazywałam. A na koniec mam dla Was białą koszulę z długim rękawem, która na pierwszy rzut oka jest taka zwykła. Mamy tutaj z przodu dwie kieszonki, zwykły kołnierzyk, ale popatrzcie, jaka ona jest króciutka, do tego jest tak prosto ścięta. No ciekawe rozwiązanie. Kosztuje ona czterdzieści złotych, a największy rozmiar u mnie to czterdzieści cztery. Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zapraszam Was też na ostatnie przeglądy z Pepco. W wczorajszym filmiku mieliśmy walentynkowe kieliszki, pojawiły się też miseczki w kształcie kwiatka oraz stojak w motylki, a w wcześniejszym filmiku były wiosenne poduszki oraz nowe szkatułki, więc jeśli nie widzieliście tych przeglądów, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam cudownego weekendu, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.